Witam. Na dzisiejszej lekcji porozmawiamy o podstawowych informacjach dotyczących tenisa stołowego. Dowiecie się, czym jest tenis stołowy oraz poznacie zasady gry. Tenis stołowy to gra, w której uczestniczy dwóch lub czterech zawodników. Gra polega na tym, by odbić piłeczkę rakietką na stronę przeciwnika. Jeżeli przeciwnik nie odebrał piłeczki, wtedy przyznawany jest punkt sobie. Współczesny tenis to bardzo szybka, rozwijająca się gra. Zawodnicy muszą mieć dobrą koordynację ruchową oraz bardzo dobry refleks. W ping-pongu gramy sety. Set wygrywa osoba, która pierwsza zdobędzie 11 punktów. Chyba że wynik stanowi 10-10, wtedy trzeba mieć 2 punkty przewagi, czyli 12-10, 13-11 i tak dalej. Serwujemy co dwie piłki, czyli co dwie piłki na zmianę, raz my, raz przeciwnik. Przy wyniku 10-10 serwujemy na zmianę co jeden set. W zależności na jakich turniejach gra się, gramy do 3 setów lub na mistrzostwach do 4 wygranych setów. Piłeczka. W tenisie stołowym gramy piłeczką, która ma 40 mm i waży 2,7 grama. Powinna być koloru białego lub pomarańczowego. Rakietka składa się z deski i dwóch specjalnych gumowych okładzin. W rozgrywkach międzynarodowych dopuszczane są tylko dwa kolory okładziny, czerwony i czarny. Wymiary pola gry to wysokość siatki mierzy 15,25 cm, wysokość stołu 76 cm, natomiast szerokość, czyli pole gry to 152,5 cm, a długość to 274 cm. Rozpoczynamy grę w ping-ponga serwisem. Piłeczka nie może być zostawiana w jakikolwiek sposób ciałem, tak? Nie możemy jej trzymać w ten sposób. Trzymamy ją na otwartej ręce i podrzucamy piłeczkę pionowo na wysokość przynajmniej 16 cm. Nie możemy podrzucać piłeczki nad stołem, musimy być z dala od krawędzi pola gry. I <clears throat> serwujemy. Prawidłowy serwis jest wtedy, gdy nasza piłeczka odbije się od naszej połowy, a następnie od połowy przeciwnika. Później następuje wymiana, czyli każdy z zawodników odbija piłkę na przeciwną stronę stołu. W czasie serwowania, jeżeli piłeczka dotknie siatki, jest net. Po necie następuje powtórka serwisu. Wynik nie zmienia się.
W tenisie stołowym punkty przyznawane są za błędy w grze. Za pozwolenie, by piłka odbiła się dwa razy na jednej połowie, nieodbicie piłki, która raz odbiła się na jednej połowie, gdy piłka po odbiciu rakietką odbije się jeszcze raz od naszej połowy, dotknięcie lub poruszenie blatu stołu nie dotyczy ręki grającej, podwójne odbicie piłki, jeśli jest celowe, odbicie piłki jakąś częścią ciała nie dotyczy dłoni, która trzyma rakietkę, odbicie piłki w ten sposób, by ta nie dotknęła połowy stołu przeciwnika. Odbicie piłki bez uprzedniego odbicia się jej na naszej połowie, czyli odbicie piłki takie z powietrza, to jest dozwolone w tenisie ziemnym, i błędy podczas serwisu. Na dzisiaj, moi drodzy, to już wszystko. Na następnej lekcji poznamy style gry i style trzymania rakietki. Do zobaczenia.